Teraz pora na główne wyzwanie. Mam tutaj przygotowane dziesięć smaków. Jeżeli zgadniesz ponad połowę, to ja wykonuję karę, a jeżeli mniej, to ty. Ej, fajnie!
Zrobić tak jak ja na YouTube. O matko!
Jak Stewart! Wow! Ej, fajnie!
Wow!
No i moi drodzy, jak widzicie, jestem już u siebie w mieszkaniu, w swoim pięknym, kochanym pokoju. A teraz będę dzwonił do moich znajomych, żeby ocenili moją nową fryzurę w skali od jeden do dziesięciu. Zobaczymy, jaka będzie średnia, jaka będzie ich reakcja, jakie będą komentarze na temat moich nowych włosów. A jeżeli chcecie wy przekonać się, jak do tego doszło, że właśnie takie włosy e, mam teraz zrobione, to koniecznie wbijajcie na mój nowy kanał Wariat Radek Show. Tam właśnie w tym samym momencie pojawił się odcinek z Julią Kosterą, która wygrała ze mną pewien zakład i właśnie temu musiałem takie sobie włosy zrobić, więc odsyłam was, macie tutaj to w karcie, nigdy nie wiem z której strony, albo też w opisie pod filmem. I co? Przechodzimy do dzwonienia. Pierwszą osobą, do której zadzwonię, jest y, moja siostra i moje dzieciaki, w sensie nie moje, tylko <laughs> dzieciaki mojej siostry, a moi chrześniacy.
W sensie nie moje, dzieciaki mojej siostry.
Zobaczymy, czy w ogóle zauważą różnicę. Halo? Siema, siema drugi. <laughs> Zauważyłeś jakąś różnicę u wujka?
Tak.
Co zauważyłeś? Zmieniłem włosy.
Tak.
A jakie mam?
Białe włosy.
Białe włosy mam teraz? No prawie, prawie białe.
Jasio?
Filip, podobają ci się włosy wujka nowe? E.
A tobie się podobają, Jasiu?
Tak? A mama, tobie się podobają?
Powiedzmy.
Powiedzmy, musicie ocenić w skali od jeden do dziesięciu. Jasiu, nie zawiedź mnie. <laughs> dziewięć?
Filipek, na ile oceniasz?
<laughs> On nie ocenia w ogóle. <laughs>
Poza skalą. jedenaście na jeden.
jedenaście na jeden.
Wujek takie sześć.
sześć. To dziękuję wam za ocenę i dzwonię dalej. <laughs> No, na razie, papa, dobranoc.
Dobrze. Dobranoc.
No więc, jak słyszeliście, Jasiu dał dziesięć na dziesięć, Filipek jedenaście na dziesięć, moja siostra sześć, więc biorąc z tego średnią, szybka matematyka, dziewięć.
Więc biorąc tego średnią szybka matematyka.
Średnia ocena to dziewięć, całkiem wysoko. Teraz dzwonimy do drugiej osoby, do Piotrka, może siedzi razem z Adą i z Czarkiem, że miał trzy osoby, wiecie, za jednym razem, zobaczymy.
No.
Siema, dzwonię, żeby ci pokazać moje nowe włosy i musisz je ocenić w skali od jeden do dziesięciu.
Ojej, boję się. Ja jestem jeszcze w sklepie przy kasie.
Dobra. <laughs> No to idealnie! Miałem nadzieję, że jesteście wszyscy razem w mieszkaniu i że będzie łatwiej, nie będę musiał do każdego dzwonić, ale dobra, pokazuję, uwaga.
No. No. Wow! Nice! Jaki to jest kolor?
Tak, taki siwo, szaro, bliżej nieokreślony. <laughs>
Ładnie, bardzo ładnie. Ja daję osiem.
osiem, dobrze, idealnie. To już dalszych miłych zakupów i widzimy się na żywo, mam nadzieję, że ocenisz lepiej.
Dzięki!
<laughs> Buzi, papa, pozdrawiam.
Pa!
Dzwoniłem przed chwilą do Ady Skona, ale nie odbiera, więc dzwonię do kolejnej osoby z listy, do Kospera. Siema.
Siema.
Pokażę ci moje nowe włosy i ocenisz je w skali od jeden do dziesięciu.
Okej. O nie, ja już, ja już widziałem ten końcówkę.
O, uwaga, trzy, dwa, jeden.
Dawaj.
<laughs>
Daję osiem i pół.
Ej, dobrze, wysokie noty na razie.
Jest fajne. Ej, mega fajnie jest zrobione. Naprawdę, pasują ci. Jak nie widziałem ciebie e, w blond włosach, to jakoś nie potrafiłem sobie tego ten, wyobrazić, nie?
Ocena wysoka, także się cieszę.
Nie, no teraz możesz Radek wyrywać.
Śmiałem się, że w końcu znajdę dziewczynę, nie? <laughs> Dobra, osiem i pół zapisuję i lecę dalej.
Nie, no serio, zajebiście.
Buzi, papa. A teraz dzwonimy do Kingi Sawczuk, aka Kompleksiara. Uwaga, zobaczymy, jaką ona mi notkę wystawi. Moja Kiniusia. Hejo!
Cześć.
Wszyscy na zakupy, a nie wiem, co ci influencerzy oszaleli, czy co? <laughs> Słuchaj, dzwonię ci pokazać moją nową fryzurę i musisz ją ocenić w skali od jeden do dziesięciu.
Dobra, o Jezu, aż się boję.
Gotowa?
No.
trzy, dwa, jeden.
Wow, ale super, Rado.
Tak?
No, jesteśmy blondyny.
<laughs> No to piąteczka. Cyk. <laughs>
Ej, super. Jestem oczywiście jak najbardziej za
No to teraz jeszcze ocenka od jeden do dziesięciu.
dziesięć, daję dziesiątkę.
Ło, pierwsza dziesiątka! Iwona Pawlowicz dziesięć! Dzięki, Kinga, poniosłaś moje statystyki.
<laughs> Serio, bardzo mi się podoba, naprawdę, tak egzotycznie trochę.
Egzotycznie mówisz. No dobrze, dobrze.
Super, super.
Dziękuję ci bardzo, kochanie, za tą dziesiąteczkę i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia.
Okej, super, nie mogę się doczekać, mega.
Okej, buziaczki, papa, dzięki.
Pa, hej.
Okazało się, że Ada z Piotrkiem są razem na zakupach. Ciekawe, czy już są poza kasą, czy nie. Hejo!
Hejo.
Od jeden do dziesięciu oceniasz. Uwaga, trzy, dwa, jeden.
No.
<laughs>
Osiem.
Ej, wysoko wszyscy tam tak osiem, dziewięć, zajebiście. To mi się podoba. Postek, dobra robota. <laughs>
Fajnie, fajnie wygląda to taki zupełnie inaczej.
Mega ci ładnie, serio.
No, osiem.
Kolejna ósemeczka wleciała, moi drodzy, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, dziękuję ci bardzo, kupujcie sobie tam dalej i widzimy się później. Pa, pa.
Pa.
Hejo!
Hej.
E, pokażę ci moje nowe włosy i ocenię w skali od jeden do dziesięciu. Uwaga.
Czekaj, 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 czekaj.
Ej, wszyscy są na zakupach, do koniec dzwoni to wszyscy są na zakupach, o co chodzi?
Okej, cool.
Dobra, gotowa?
Aha.
trzy, dwa, jeden.
Oh my gosh. Wow, wow, tyle lat ja cię znam i ty nic nigdy z włosami nie robiłeś i teraz finally, oh my gosh, ale fajnie. Wiesz, jak ty wyglądasz jak Niemiec teraz.
Jak Niemiec!
Tak, jak...
Ja, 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 ja.
Serio, ale ładnie wyglądasz, cute, nice.
Dobra, teraz w skali od jeden do dziesięciu musisz ocenić. Zobaczymy, czy się zbliżasz do reszty, czy nie.
Trzy, cztery, siedem i pół.
Ej, dobrze, no.
Ja jestem ogólnie bardzo, tak jak jest, jak jest jury, to ja jestem Simon Cowell.
Ciężki ju- juror, ciężki juror.
Tak, szczerze, ale i siedem i pół to jest bardzo, to jest bardzo ładnie.
Dziękuję ci bardzo, cieszę się, że się podoba. Na żywo wyglądałem jeszcze lepiej, więc jak się mam nadzieję za niedługo zobaczymy, to ocenisz jeszcze wyżej.
Okej. Okay, talk to you later.
Oki, pozdrówka, buźkie, papa.
Bye.
No więc Lexy siedem i pół, więc wyjdzie na to, że średnia będzie pewnie coś koło ośmiu, więc nice. Dzwonię do następnej osoby, tym razem będzie to Marta, Marta iluzjonistka. Przeprowadziła się do Sosnowca do Warszawy, więc mamy teraz znowu lepszy kontakt. Dobra, już nic nie mówię, dzwonię po prostu.
Hejka.
E, pokażę ci moje nowe włosy i musisz ocenić je w skali od jeden do dziesięciu. Gotowa?
Dobra.
Uwaga, trzy, dwa, jeden.
O kurwa!
Ej, tu są dzieci, nie przeklinaj. <laughs>
Czekaj, aż mi auto odjechało. Ale fajnie! Mi się w ogóle nie podoba, jak faceci się farbują, a szczególnie właśnie na blond, ale naprawdę spoko.
Ale właśnie to nie jest blond do końca, jakby... Wiem, że to widać u was tak u wszystkich na kamerze, ale to jest taki siwo-szaro blond, można powiedzieć.
Fajnie!
No dobra, to teraz jeszcze ocena.
Osiem? Z tego co nie widzę, wiesz, tak. Nie widzę dokładnie, ale naprawdę spoko.
Dobrze, no to ja dziękuję ci bardzo. Kieruj bezpiecznie, dobrze się zatrzymałaś na ten moment yy, oceniania.
Aha, dobra, okej.
<laughs> Okej. W kontakcie, buzi, papa.
Dobra, dobra, dobra. Pa!
Kolejna osoba, której dzwonię, to Alex Mando Style. Zobaczymy, jak ona zareaguje.
Hejka.
Yy, nagrywam reakcję znajomych na moje nowe włosy. Jak ci je pokażę, musisz zrobić albo wow, albo blej i ocenić je od jeden do dziesięciu.
O nie, ja się stresuję takim czymś.
Oj tam, oj tam, bądź szczera, pamiętaj, bądź szczera.
Jezu, Radek, co ty zrobiłeś? No dobra.
Bądź szczera. trzy, dwa, jeden.
O Jezu, co to w ogóle za zmiana? Ale w ogóle fajnie to wygląda. Naprawdę.
Jest!
dziewięć na dziesięć.
Wow!
dziewięć na dziesięć, bo jak, jak powiem dziesięć, to wiesz, już mnie tutaj, wiesz, do ślubu będziemy szli, więc dziewięć na dziesięć.
Ale super, dobrze, dobrze.
Naprawdę ekstra. Ej, super, naprawdę, mi się bardzo podoba. Może się na jakąś randkę umówimy, co?
Dobrze, to... Dobrze, to czekam, jak wrócisz, to dzwoń, trzeba się zobaczyć koniecznie, bo na żywo wyglądałem jeszcze lepiej, wtedy dasz dziesięć.
O, w to nie wątpię.
Okej, Alex, to w kontakcie.
Super. Cześć, dzięki.
Buziaczki, papa, hej.
Pa.
No i Alex, dziewięć na dziesięć, średnia znowu rośnie, moi drodzy, średnia znowu rośnie. Ja się tak cieszę jak małe dziecko z tego, naprawdę. To jest taka niby nie, nieduża zmiana, duża, nieduża, ale no, reakcja znajomych bezcenna. Kolejna moja super znajoma ze Śląska, Olur, Ola, hejo.
Okej.
Pokażę ci moje nowe włosy i musisz ocenić w skali od jeden do dziesięciu.
No.
Czy mi pasują? Dobra, trzy, dwa, jeden, let's go.
Ej, dobre to masz.
Dobre mom, ja?
Dobre. Ej, zajebiście.
Haha.
Kurde, nie chcę dawać oceny, ale dobrze ci w tym kolorze.
No to słuchaj, musisz jakoś ocenić teraz.
Dobra, no to tak... Um, <laughs> kurde, ósem, osiem i pół.
osiem i pół, dobrze, czyli tak jak większość można powiedzieć. Zdecydowana większość daje pomiędzy osiem a dziewięć, więc jest dobrze. Bałem się, że będzie gorzej, ale jest dobrze. <laughs>
Naprawdę, bardzo dobrze ci w tym Ale patrz, ty masz niebieskie oczy i bardzo ci to pasuje.
Tak, właśnie też mówię, że mi tak podkreśla te oczy. Jest taki młodszy się wydaje.
Tak, podkreśla, pasuje, fajnie, cieszę się. Dobrze wyglądasz.
Dziękuję! Kochuśkam!
Buźka.
Już dzwonię tak chyba, nie wiem ile to u mnie trwa, chyba z czterdzieści minut. U was to pewnie trwa parę minut, dwie, trzy, pięć, dziesięć. Więc ostatnia osoba, e, dzwonię jeszcze do Michała Gały.
Halo, halo, radio.
No.
Radio, proszę powiedz, powiedz, że jesteś rudy. Proszę.
Mm, zaraz sam zobaczysz.
A mogę, mogę? Dobra, ja strzelam tak. Rudy na siedemdziesiąt procent, yy, fioletowy na dwadzieścia procent, dziesięć procent jesteś Hulkiem, zielony.
<laughs> Okej, dobra. Jak już ci pokażę, to musisz ocenić w skali od jeden do dziesięciu, dobra? Bo robię średnią od znajomych.
Dobra.
Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Dawaj, się boję. O! Zac Efron to ty?
Ej! <laughs> Dziękuję.
Eee, radio, ładnie. Ja myślałem, kurde, to Jula jednak zaszalała, bo ja myślałem, że ona, wiesz, zrobi ci coś w stylu, że będziesz nosił cały czas worek na głowie.
Ja byłem pewny, stary, że on miał pół głowy niebieskie, a pół różowe.
O, no, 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 spoko to wygląda.
Dobra, teraz od, od jeden do dziesięciu dawaj ocenę.
Szczerze?
No.
Wiadomo, no dziesięć na dziesięć to...
To tylko ty możesz mieć.
Nie, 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 nie. No, to znaczy ogólnie tamte bardzo ci pasują włosy, moim zdaniem. Te są spoko. Dla mnie osiem na dziesięć. Ja myślałem, kurde, serio, ja już, ja tak się śmiałem, jak do mnie zadzwoniłeś, znaczy napisałeś, że dawaj, mu-, musisz ten, zobaczyć te włosy.
Dobra.
W sumie rude na bank, na bank rude. <laughs> A to kurde. Ja zaraz do Julki napiszę, tak być nie będzie.
<laughs> Że musi poprawić. No i moi drodzy, to by było na tyle. Ja tutaj pewnie w montażu zaraz wam przygotuję ocenę z tej strony, średnią ocenę wszystkich telefonów, które wykonałem i sam się przekonam, jaka ostatecznie ona wyszła. Ja uciekam i oczywiście zapraszam was na mój nowy kanał Wariat Radek Show, także was odsyłam do tego kanału, zostawcie tam subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa!